Hejka, tu Lenka, super, że jesteście. Dzisiaj będziemy nagrywać pojedynek Subway Surfers i o!
O tak! Będę ja kontra Lenka!
Ja wygram.
Zniszczę cię!
Nie, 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 nie.
Zniszczę cię! Zniszczę! Zniszczę! A, zobaczymy.
Dobra, ja pierwsza.
O, włączaj tą giercówę, młoda.
Teraz jest y, ten, wielkanocne. Ja...
Co wielkanocne jest?
To.
Subway Surf?
Tak. I on nie wchodź mi.
Hmm. Będę jej przeszkadzał.
Hmm. No wie, no.
I o! I o! Chłopie!
No Wielkanoce, a wziąłem sobie na to, jakby było na ten, na Halloween. Patrzcie.
I o, nie, ręce nie przeszkadzaj, bo będę nadzorował. Ale pomidorem, bo ty będziesz oszukiwał pewnie, cwaniaczku.
No właśnie. Hm. Na szczęście, że ja kryształ kluczyków. Na szczęście.
Skuś baba dziada! Skuś baba dziada!
No i on nie przeszkadzaj mi. Ja też ci będę przeszkadzać, skoro mi ty.
Jak to będę robił? Smyru, smyru, smyru. Tak robił?
Hmm. No czemu ja mam tak mało pieniążków?
I...
Dawaj do...
Bo cienko grasz, roz, rozwalę cię normalnie, zobaczysz.
Nie! Tego nie. Miałam to na szczęście.
Co tam mówisz?
Nic nie mówię.
Ile masz tej kasy już? No, sto dwadzieścia. sto dwadzieścia, sto dwadzieścia, no proszę, proszę.
Dwa grosze.
A, a, na grosze, jak rymuję.
Chciałbyś powiedzieć jo.
Graj, graj, młoda. Będziemy nagrać na zamiankę. Raz Lenka, raz ja. I tak ze trzy, cztery razy, albo więcej, nie?
Tak.
I później sumujemy punkty i zobaczymy, kto uzbiera najwięcej.
Czyli te pieniążki, tak?
Tak.
Siedzę tu długo.
O, w mordę!
O no.
Ty, już dwieście coś masz. A zaraz się rozwalisz, zobaczysz. Ja to już widzę. Widzę w moich snach!
O nie.
Tadam!
O, dwieście siedemdziesiąt dwa.
dwieście dziewięćdziesiąt dwa, okej.
I o jak to mi pójdzie?
Poczekaj. Podsumuję ci. dwieście dziewięćdziesiąt dwa. No faktycznie. Okej, okidoki. To teraz ja będę.
Dobra, wszyscy.
I o start, start!
No teraz ja Lencia, ale ja chcę inną postać. Nie będę grał tą dziewczyną, no.
Dobra, rodzinną.
Daj jakiegoś chłopaka, no. Zmień mi.
Dobra, mam jednego chłopaka.
Akurat dla mnie.
Okej, to wybierz sobie albo tego, patrz, albo tego, albo tego.
O, ten będzie, no. Dawaj tego, jak wygląda tak zbir, jak zbir trochę, ale faj, fajowsko. Co się śmiejesz? Co się śmiejesz? I jadę z tym koksem.
I o, przegrasz! Nie, ja już to widzę.
Gucio, prawda?
Przegrasz.
Ja jestem subcią w tą grę.
Nie.
Aaaa! Em, wyjątkowo może jeszcze raz?
Nie, nie, nie.
Please, please, please!
Nie, cztery pieniążki.
No nie! Obciach!
<laughs> Wygrywam!
Nie, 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 nie. Normalnie szok.
Od tego krzyczenia. No i co, ja?
Włączaj teraz ty sobie postać.
Dobra.
Ja sobie zapiszę.
<laughs> Cztery, cztery i ona rowery.
Oj, cztery punkciki.
Boże, co tu mi się włącza.
Zmienię sobie postać.
Hmm. Zmienię sobie.
Zaraz się zemszczę, zobaczysz.
Może...
No jak to się stało, no? Coś... Ekran coś źle nacisnąłem, przecież ja naciskałem, no.
Dobra, wezmę tego chłopa.
Ja naciskałem. Chłopem grasz?
Tak!
Łe, to zaraz się rozwalisz.
Nie no właśnie, grałam chłopem i miałam dużo. Chyba grałam chłopakiem i... A kiedyś to miałam czterdzieści, czterysta.
O.
A kiedyś to grałam w Krakowie. Ha. I miałam bardzo dużo, Boże, tych pieniędzy.
Jak to się mogło stać, no?
Czemu ja tak się grałam i teraz, i teraz mam takie...
Jak to się mogło stać, że cztery pieniążki tylko, to jest niemożliwością, że ja trenowałem wcześniej.
Nie ten...
Ekran źle zadziałał. Ja ci mówię, ręka.
Nie, nie, nie się zadziało. Dlaczego? No i to.
Mówię ci, że źle zadziałał. Źle, źle, źle.
Nie. Nie miałeś innej szansy, jo. Musiałeś już tak wytrzymać. Boleśnie.
Co ty nie powiesz?
No. Oh no, Boże.
No, o, siu, siu, siu. Ja ci dam, siu, siu, siu.
Dlaczego?
A ile?
sto trzydzieści jeden.
sto trzydzieści pięć?
sto trzydzieści.
osiem.
trzydzieści. sto trzydzieści osiem.
Zapisuję na karteczce. I teraz ja sobie jeszcze raz. No, może ten chłop, spoko loko.
Play.
Ej no! No co ty zrobiłaś?
To jest oszukistwo. To było oszukaństwo teraz.
Nie było.
No nie! Jeszcze raz mam włączyć. To...
Nie!
Tak, nie.
Trzy.
Jeszcze raz.
Trzy.
Nie, jeszcze raz. Jeszcze raz.
Dobra, i o, to by było... Dobra, ja ci play.
Bo mi włączyłaś... No. Tak nie wolno grać.
Mnie gardło zabolało. Od tego krzyku, jakiego się rozwaliły nasze pieniążki. I skusi. Ja to widzę. Ej, i o ty skusisz. Skusi.
Nie skuszę.
I o twoja...
Ale...
Mamuś... Czekaj.
Co? Co do mojej krawędzi masz? Coś do mojej mamuni?
Y, tak, powiedziało, że i o skusi, bo się nie ćwiczył. <laughs> trzydzieści jeden.
No po prostu! To jest jakieś oszukaństwo.
Nie, nie jest to szukaństwo. Dobra, wezmę nie tego głuptoka jakiegoś. Wezmę sobie... Hmm.
Ile miałem punkcików?
Co?
Ile miałem punktów?
Ty, ty miałeś trzydzieści jeden.
trzydzieści jeden, dobra, zapiszę sobie.
Hmm. Kogo mam wziąć? Tom?
No weź zmień sobie jakąś.
Saszę? Czy tą wampirzycę? Czy taką normalną?
No to już grałaś. Masz kimś innym teraz.
Dobra, wezmę sobie
Masz kimś innym!
tą z majtkami wisającą.
<laughs> Dobra, może być.
Mm. Ej, ona pomachała może.
I o ty cieniarzu, chłopie, po prostu totalny lama z ciebie straszna jest.
<laughs> Tak, i o. Nie, jest przykro.
Lama, lama! Bo, bo, to, bo tam ten ekran coś dotyka i w ogóle, no.
Nie, nieźle.
A w ogóle chory jestem. <coughs> Dlatego. Ja bym zawsze... O. Ile punkcików?
No. Dwadzieścia.
dwadzieścia. No widzicie.
No mnie zagadaliście tak.
Lencia, dawaj, dawaj, teraz uruchomię jakiegoś, wiesz, tam chłopa.
Dobra.
Bo coś to się zawiesiła.
Eee.
Co zrobiłaś?
Boże, wcisnąłem quiz.
Quiz?
Tak, mam je naładowane.
Monaco. Ti, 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 ti. Monaco, Monaco, Monaco. Tak się posuń mi się na chwilę, bo nie ma miejsca. Się sobie nam ładnie. Wiesz, jakiegoś mi chłopaka wybierz, dobra?
No dobra.
Okej, Mentos? Co to jest? Ale kama.
No. Nie!
Co się stało?
Dobra, moment.
Masz jakiegoś... A tego smoka będę tym smokiem grać? Śmiesznym?
Nie możesz, bo to jest za, widzisz co?
A.
O, a ten jest za pieniądze.
No nie, za trzydzieści kryształów.
Już nie masz tego chłopaka, tylko tego. Dobra.
Bo mam zero.
Okej. To weź tego, może tego kolorowego, włącz mi.
Tego?
Ta, normalnego. Okidoki, do dołki. Lecimy z koksem.
Dobra, wcisnę. Tu.
Tap to play. Ti-di-di.
Nie skusisz.
A tam skuszę.
I koza ci wy... I, y, i o, twój koza wylatuje, czyli skusisz.
Jaka koza?
No koza z nosa.
No.
Czyli skusisz.
Zagadujesz mnie, cwaniaro? Taka jesteś?
Tak, tak. I o, a prawda, że kiedyś ten...
Że co?
A kiedy twój jest wynik najmocniejszy?
Co?
Kiedy, kiedy był twój najmocniejszy wynik?
Yy, nie wiem, dwieście coś.
dwieście coś. A, jak, a ja chyba już nie pamiętam. O, jajeczko zebrałeś.
I co on daje?
No po prostu tutaj potrzebuję jeszcze ich dziesięć, czy jeszcze dwa.
A. I wtedy będzie mi no, super lepiej wszystko szło, tak?
Nie, dostajesz chyba pieniądze.
Wow, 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 wow.
Albo jakąś niespodziankę.
Źle pobiegłem, źle pobiegłem.
O.
Przegapiłem te pieniążków. No co ja zrobiłem? O nie, osiemdziesiąt pięć pieniążków. Tylko. No nie.
O, to była ta zagadka. Czemu mam tego gofra?
O?
Chyba jeszcze dwadzieścia dziewięć. Potrzebne? Dobra, będę chłopcem.
No nie, myślę, że może.
Nie, chłopcem już gram.
Mhm.
O.
O nie!
I on mi...
Dlatego, że jestem przeziębiony. Dlatego, bo jestem przeziębiony. Ja wam powiem.
Nie. I on mi...
Jestem, o.
A nie, bo słuchaj. I o, słuchaj, mi też się kiedyś tak zrobiło. Wiesz?
Rozwalę cię w stereo. <laughs> Kiedyś.
<laughs> A ty serio i ja nie umiesz grać.
No, to się nauczę.
Nauczysz się. O nie, źle pobiegłam. A dobrze. <laughs>
Aha, ha, ha. No się śmiej, no ha, ha.
Kluczyk! No. <laughs>
Ach, uszy moje zwiędły. Nie popisuj się.
Popisuję się, będę się popisywać. Ej, o, ja mam kluczyk.
No patrz, patrz, kurczę to.
Ale nie dotykaj, że jest kluczyk, bo to było oszukistwo. Jakby dotknął kluczyk, to było oszukistwo.
Aha.
I by było pięć tych czarnych pieniążków.
To już twoja czwarta runda. To jeszcze później jeszcze jedna piąta. A ja mam jeszcze dwie.
No to na bank przegram, na bank.
No nie prze... Nie?
No nie, no masz taką przewagę, masz taką przewagę punktową, że po prostu... O, a może i nie?
Nie, nie to...
dwieście dwadzieścia trzy. Okej, zapisuję na karteczce dwieście dwadzieścia trzy, okej. dwieście dwadzieścia trzy.
A ty mam tych.
Okidoki. Teraz ja będę grał.
Czyli tego.
Poczekaj. Poczekaj, no poczekaj, poczekaj, no, ja się ustanowię dobrze. Ej, no, no. O, tam na górę muszę wejść, spoko.
Jak to spoko. <laughs> dwadzieścia pięć pieniążków ci dał.
Nie!
A jakbyś zrobił teraz, o właśnie, tyle ile tego biegu, to byś wygrał.
No nie, nie. Nie poszło mi w ogóle, no.
Okej, teraz zjeżdżam.
Ile było do święć?
dwadzieścia pięć, tak. Dobrze. O, od razu jestem w jakiejś jaskini.
<sighs>
Na razie się wolno biega, ale potem to już szybko. O, widzicie?
Chce mi się płakać!
I o nie patrz.
Będę płakał. Wszyscy zobaczą, że się ze mnie śmiać. Że tam przegrałem. I to tak, tak, tak strasznie przegrałem. No jak to się mogło stać? Jak się mogło stać?
<laughs> Jajeczka wielkanocne, prawda?
Aha.
<laughs> Teraz jajeczka wielkanocne. <laughs> Boże, co ja mówię? O, widzicie? Tak to mnie ten bus przejechał.
No, widzimy, widzimy.
O, ten, ten umarł, patrzcie, umarł. To miał y, swój grób.
No wiesz co? Ile?
trzydzieści...
sto trzydzieści osiem.
Okej.
Powiem ci, że jak tak się gra, takie coś, to jest trudno, nie? Bo gadamy, gadamy i się denerwujemy, nie?
No właśnie.
Jak się gra, tak na luzaka to się lepsze osiąga wyniki, nie?
Aha.
Dobra, teraz zrobimy inaczej. Teraz zrobimy inaczej.
Jak?
Masz, ty kamerę trzymaj.
Dobra, ja będę trzymać.
Okej, i teraz spróbujemy zagrać. Wow! Co się stało? Zaplątałem się.
Subway Surfers.
sto trzydzieści osiem, teraz ja będę grał. Okej.
Już ty skusisz. Ej, patrz jak on, ej, patrz jak on teraz w tej chwili skusi. No proszę, proszę. I on teraz skusił. Co za skuszenie wielkie. Ja już to widzę.
Nic z tego, młoda. Teraz ci pokażę klasę. Sobie siadam wygodnie.
Ja nie pokażę. Nie wygodnie sobie siadłeś i ja przegra dziś. Na kogo głosujecie?
O nie, te dziwne buty, ja nie lubię.
Na kogo głosuje, głosujecie? Na mnie czy na Jo?
O, widzisz? I magnesik jeszcze.
Nie.
Niezły jestem, nie?
Nie jesteś niezły. No czemu to mogło mnie spotkać? I rozwali się. Ej, mamuśka mi powiedziała, że się rozwali.
Nie tak szybko. Jestem.
No. Jak mówię o tej mamusi, to już...
No nie, dziewięćdziesiąt.
Ile? Ile? dziewięćdziesiąt?
dziewięćdziesiąt.
dziewięćdziesiąt.
Lipa. No to koniec już.
Tak. Teraz przejdziemy.
O nie, Lencia. Ogłaszam wyniki tego pojedynku, który po prostu dla I O zakończył się tragedią. A bo mówię, że byłem, że jestem chory, no. Kiedyś, kiedyś zagram sam, zagram. To, to, to będzie lepiej. I O zdobyłeś dwieście trzydzieści pięć punktów w sumie, a Lenka siedemset dziewięćdziesiąt jeden.
<laughs>
Zwycięstwo Lenki.
A dostaję jakąś nagrodę?
Eee, eee, o, tak o tym nie, nie pomyśleliśmy. Eee, mm, może... Mam! Poczekaj, czekaj.
Co jest?
Proszę.